Siemaneczko, siemaneczko. E, ruszamy z nowymi odcinkami z tego względu, że wybieramy się do Tajlandii. Do Tajlandii trenować oczywiście, zwiedzać na cały miesiąc, cały styczeń siedzę w Tajlandii. W tym momencie z automatu e, ruszam z odcinkami przygotowującymi do Tajlandii. Mm, pokażę Wam trening Muay Thai, jaki robię sobie, sobie robię w City Beach z trenerem od tego u siebie. E, ogólnie, no co u mnie? Bark mi, zapalenie stożka rotatorów mam, ale myślę, że do stycznia, czyli już niewiele czasu, wyleczę się. Mam fizjo, dobrego fizjo, już po pierwszej wizycie, teraz odpocząłem sobie cztery dni, jest dużo lepiej, więc zapraszam Was do oglądania. E, pokażę Wam małe zajawki do tego, jak się szykuję na Tajlandię, żeby tam no nie dać jakieś plany. O właśnie, no właśnie to trzy. O, przepraszam, to blisko.
Pomaga mi w tym, żeby lipy nie było. Troszkę porozciągał te sztywne kurwa biodra w końcu. Przynajmniej low kicki będę kopał. Kolana i front. A nad midlami się zastanowię. Haje nigdy w życiu. Nigdy. Chyba że za dziesięć lat, nie? A jak będę miał brodę jaką.
Jak kopniesz najpierw gościa tak, żeby klęknął.
O! To jest dobry pomysł. A my lecimy dalej. Au! W następnym tygodniu robimy wspólnie z Lukasem jeszcze. No i po świętach jeden trening. I lecimy do Tajlandii. A wszystko dzięki dziadkowi. No to gość pomagał mi z angielskim, bo był naprawdę dramat. Dalej jest, bo ja jestem toporny na języki, ale on mi przywrócił wiarę w mój angielski. On, ten człowiek, nauczyciel, nauczyciele przez dziewięć lat nie mogli. On mi przywrócił wiarę. To będzie pierwsza absolwentka kursu. O, ta pani co się chowa. Boom. Także wbijajcie tutaj, jeżeli chcecie mieć taką pracę jak ja, bo ona niedługo będzie miała. Zobaczcie, jak ten pan mnie zmasakrował. Boom, ale będzie, będziemy żyć. Będziemy żyć. Boom, dziękuję, Paweł. I ogólnie, jak widzieliście, zielone światło od fizjo, więc możemy coś tam zobaczyć, czy, czy boksy nie będą sprawiały bólu. Miałem zapalenie, mówię, stożka rotatorów. Mm, szybko rozwiązany problem, szybka wizyta u fizjo. I, i działa, w miarę działa, jest dobrze, mogę ruszać ręką, gdzie przez dwa dni praktycznie nie miałem zakresu w obręczy barkowej. No, także działamy, nie zatrzymujemy się. No już niebawem będą zajebiste vlogi z Tajlandii. W godzinkę? O, o ten, o ten, o ten, brzydki, to o nim mówiłem wcześniej, że jadę do niego. O ten. Który ma firmówkę pewną, ale nie wiem, czy pokażę wam. Znak pokoju. Pokażesz? Tak moja morda wygląda przed, a zobaczycie po. Wkurwił się, wkurzył się, przepraszam, i tak mnie urządził, no. Nie jest dobrze. Na razie nic.
Boksy zrobione. Coraz... Uśmiechnij się, kurwa, nie... Kurde, nie bądź taki poważny, za dużo przeklinam. Nie bądź taki poważny, Dariusz. Z Dariuszem boksy jedziemy w City Ficie. Boom. A się wyostrzy? Hop, jest i Dariusz. No i co? No i to by było na tyle. Tak wyglądają w skrócie moje przygotowania do Tajlandii, a już od stycznia, cały styczeń będę Wam nagrywał praktycznie codziennie vlogi z Tajlandii. Także zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania social mediów. No i co? Do zobaczenia w Tajlandii. Ea.